Cześć siemanko, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku serii Cytadela Po Marzenia. Myślałem, że nasz skład już nie potrzebuje wzmocnień i jest to poniekąd prawda. Ostatnie dziesięć godzin okienka transferowego przed nami. No i właśnie, czy nasz skład potrzebuje jakichś wzmocnień? Teraz nie, ale jakaś kontuzja jedna i my mamy taki skład, że jedna kontuzja może pokrzyżować resztę sezonu, więc postanowiłem zrobić awaryjne zakupy. No i przejdziemy tak do tego. Liliana Braziera, Francuz z Frosinone. No, o nim nic nie wiemy, ale zobaczmy na jego, znaczy coś tam wiemy, ma dwa style gry, blok, podanie górą, więc wyprowadzenie piłki. Zobaczmy, sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, jest to dobre, dobre warunki fizyczne. No i tak, przekrój statystyk też dobrze wyglądają, więc my go kupować nie będziemy, bo on mógłby być za drogi. Spróbujemy wypożyczyć, czy w ogóle coś takiego wchodzi w grę? No, nie można. Dobra, okej. Jakby to tak myślałem, że nie będzie można, więc bez większych problemów. Mamy tutaj Castianetiego, środkowy pomocnik defensywny, lewonożny na ten sezon, przynajmniej do końca roku. On się na pewno nada do końca sezonu, więc wypożyczenie nie. Proponujemy kupno za sześćset tysięcy wartość, więc uważam, że mm, będzie to dobre. Dobra, pół miliona. Jest to naprawdę spoko oferta. Zawodnik, wiadomo, leciwy, trzydzieści cztery lata. No musimy jeszcze tylko z nim pogadać. U nas zarobisz dwa tysiące, żeby tam się nie wywyższać, e, oraz bonus za podpis możemy tobie zaproponować trzydzieści tysięcy, no i premia za czyste konta, ponieważ to od tego będziesz odpowiadał, e, możemy dać wtedy sto tysięcy, ponieważ na twoim transferze trochę zaoszczędziliśmy, tak w moim mniemaniu. Zobaczmy, to uczciwa propozycja. Witamy Castian-, Castanetiego w naszym zespole, tak jest, jak widzicie, yy, przychodzi. Yy, no i zaraz go tutaj trener przywita. Yy, witamy, witamy, żółwik, żółwik. I to chyba będzie ostatni transfer, ponieważ więcej nie potrzebujemy, naprawdę, więcej nie potrzebujemy. Możemy za chwilę przejść do meczu, tutaj niby jest siedemdziesiąt, ale tak naprawdę sześćdziesiąt osiem i przyzwoity zakup. Jak widzicie, mamy dosyć małą głębię składu, ale jest naprawdę wystarczająca. Sotinik, Angeli, yy, tu każdy ma swojego zmiennika i jest dobrze. W sumie to pominiemy ten, e, ostatni dzień okienka transferowego. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. No i tyle. Zobaczcie, żadnej oferty nie mieliśmy. No i teraz mecz bardzo ważny z Cosenzą. Gramy u siebie i ten mecz może nas w końcu wprowadzić w tą strefę barażową. Tego zawodnika podpiszemy do szkółki juniorów. W miarę przyzwoicie wyglądał. No ten jeszcze lepiej. Tylko pójdziemy do raportu zwiadowczego z Serbii. Zobaczmy, ten raczej odrzucamy. No tak samo jak i tego. No ze Serbii tym razem nikogo dobrego nie ma.
Jak wiecie, nie wykorzystaliśmy całego budżetu transferowego, zostało nam ponad półtora miliona, więc możemy zatrudnić skauta. Zatrudniamy go. No i zobaczcie, Amatucci jest zmęczony, za niego wchodzi... Dobra, damy y, szansę debiutu właśnie Castaniemu. On ma słabszą nogę na trzy gwiazdki, Kamara na dwie, więc on zagra jako ten prawy środkowy defensywny. Mhm, a reszta składu, jak widzicie, w takim ustawieniu wyjdziemy. Yy, no. Dobra, ja się podaję, ponieważ dużo czasu mi zajęło te gry ofensywne mistrz. Jest to <laughs> bardzo trudne, mi się nie chce w to grać. E, dobra. Nie udało się. Zobaczmy na raport przedmeczowy. E, jakby przestrzeliłem swoje umiejętności kompletnie, kompletnie e, za trudne to było. Miejmy nadzieję, że widok taktyczny tym składem odda. Mm, Maisterno z Baldinim. No dobra, dajmy szansę jeszcze tym zawodnikom, żeby oni zagrali. No i tak właśnie, kolejna szansa tego naszego młodego zawodnika Bruno, który teraz stracił e, piłkę w taki nieodpowiedzialny sposób, ale Sotini naprawa ja, jego błąd, ale właśnie chciałem zwrócić uwagę, że Bruno na razie w tym sezonie gra, znaczy, jeśli dostaje szansę, to nie zawodzi, a on ma dopiero, nie wiem, naście lat, nie wiem, siedemnaście, coś takiego. Teraz podanie do Majstera, jeśli by dobiegł do tego, byłoby pięknie. Podanie do Castanatiego i jeszcze ten nowy nabytek, on ma mocne strzały, tak, zapomniałem wam to powiedzieć. On ma playstyle sam w sobie, mocne strzały i być może jakieś strzały z dystansu w końcu zaczną nam siedzieć, ponieważ to była nasza, nie chcę powiedzieć, że pięta achillesowa, że my nie potrafiliśmy strzelać, ale to jest fakt. Strzałów z dystansu, a tym bardziej goli, no nie było w ogóle, a teraz dalej tak jak było, tak dalej jest. Tracone bramki szybko i już w jedenastej minucie przegrywamy po tym właśnie strzale, power shocie Castanatiego, kiedy to zabrali nam piłkę, no i ruszyli na naszą bramkę szturmem i przegrywamy jeden do zera. No nie, no kompletnie. Mateusz Praszelik, czy to jest Polak? Carriero, już jesteśmy w polu karnym, tutaj może jakiś faul? Nie, no kurde, się przewracają nasi zawodnicy, a nic z tego nie wychodzi, nawet żadnego rzutu karnego nie było tym razem. No, teraz niebezpiecznie, zobaczmy strzał z dystansu i wlatuje to, naprawdę. Yy, dobra, zrobimy coś takiego, że przejdziemy teraz do gry poprzez symulację, yy, bo mi zależy, żeby wygrać, a chyba ta rozbudowana symulacja nam bardziej leży. Podanie na skrzydło i teraz rozgrywają w naszym polu karnym, ale na szczęście Kastrati zachował przytomność umysłu, ale tracimy piłkę zaraz po wznowieniu i teraz to będzie gol. Po prostu dajcie spokój. Przechodzimy do wyniku, ponieważ nie widzę tutaj żadnej szansy, żeby wygrać. Przejść do wyniku jest trzy zero, no.
E, zobaczmy na Castanettiego pięć sześć, Quagliata pięć cztery, Maras sześć dwa. Aha, jeszcze Carriero w czterdziestej drugiej minucie czerwoną kartkę dostał. I tutaj tak, dzień dobry. Wiem, że ludzie mówią wiele o mojej nowej pozycji. E, może być jeszcze lepszy. Chciałbym powiedzieć, że trochę martwią mnie mm, plotki. No, nie, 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 nie. Ty na razie zostajesz u nas. Muszę grać częściej, dobra. No znaczy, wiesz. No, z tobą w składzie, prawda, no nie przegrywaliśmy, to prawda. Brak wygranej rozczarowuje, no pracy nad sobą. I tym razem zmieniamy napastników. Odongu wchodzi, Pitarello za Baldiniego, no Vita musi wejść za Carriero, Bruno zejdzie na rzecz y, Salviego, Angeli sobie poradził, no nie wiem, właśnie chyba sobie nie poradził. Sotini dobrze gra, więc dalej on. Falasco na lewej obronie. E, no on jest podmęczony, więc za niego wejdzie Knezewicz, który dobrze sobie radzi. Mastratonio czy Maras? Maras też dobrze sobie radzi, więc na razie taką zmianę zrobimy. Aha, Amatucci chciał grać. Dobra, więc tak zrobimy. Knezewicz tutaj wchodzi, a Amatucci na tą stronę. Nie, to Amatucci ma pięć gwiazdek słabszej nogi, a Knezewicz tylko cztery. Nie wiem, chyba Amatucci jemu się dodała gwiazdka, ponieważ chyba jakieś tam treningi miał odpowiednie. Teraz mecz z Ferral Pisalo, z nimi raczej jest łatwo. Zobaczmy na to, jak te Catanzaro w końcu wypadło. No, dalej dwa punkty do siódmego, do siódmej Spezii, trzy do Pizy, więc dalej jesteśmy w grze, chociaż no już jest dwadzieścia sześć kolejek za nami, więc ten mecz no wypadałoby wygrać. Właśnie, może ta sesja treningowa zawiodła, której nie zrobiliśmy, więc teraz zrobimy wyczekiwane loby prostopadłe, to jest nasza sprawdzona sesja. Dobra, co prawda za drugim razem, ale się udało. No i raport przedmeczowy, no na nich, na kogo trzeba uważać? Na Camprossi, więc jeśli na obrońcę trzeba uważać, więc wynika z tego, że oni w ataku nie mają nic do zaoferowania. Nasz skład wygląda dobrze moim zdaniem. Knezewicz, Amatucci w środku pola, Maras też dobrze. No, więc przejdziemy do szybkiej symulacji. Mecz o szesnastej rozgrywany, no i tylko remis, kurczę, Maras właśnie strzelił, więc on pokazuje, że naprawdę dobrze sobie radzi. Rossi tym razem naprawdę zadebiutował, ponieważ w ostatnim odcinku to była bójda w tym pomeczowym wywiadzie. Zobaczmy na te oceny. Kastrati sześć trzy, ale zobaczcie, w osiemdziesiątej ósmej minucie straciliśmy tego gola, kurczę. Naprawdę blisko, blisko wygranej. Knezewicz zawiódł, Amatucci nie najlepiej, chociaż lepiej niż Knezewicz. Castanetti wszedł pięć osiem. Zobaczmy na to, jak Salvi dobrze zagrał tym razem. No dobra, dobra, coś mniej więcej jest jakiś pozytyw. Idziemy do kolejnego meczu. Catanzaro przegrało, więc zbliżamy się do nich. Nawet ich wyprzedzamy, zobaczcie. Yy, tutaj Spezia jeszcze ma do rozegrania swój mecz. Dwa punkty do Como, więc naprawdę jesteśmy cały czas blisko tej strefy barażowej, ale jeśli dalej będziemy tak grali, to wiecie, Carriero będzie wracał. Yy, no i dobrze, no i dobrze.
Dziewiąte miejsce, Pisa teraz. Uuu, to jest mecz bardzo ważny. Trzy punkty różnicy. No, zobaczymy. No i kolejny trening się nie udał. Zobaczcie, zobacz. Powtórzyłem trzy razy, no ale chciałem coś nowego zrobić. No trudno. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. No i teraz się zastanawiam, jak podejść do tego meczu. Oni grają standardowym cztery trzy trzy. Dobra, ja to... Mhm, ten skład. Aha, no bo ja chciałem zrobić coś eksperymentalnego, a coś takiego mogę zrobić poprzez tylko widok taktyczny, więc Polter wchodzi yy, na taką pozycję dosyć nietypową, jako lewy skrzydłowy, Odongu wtedy na ten środek. Yy, coś takiego robimy. Zawite może Carriero wejść, który po czerwonej kartce wrócił. Sotini, Frare, mhm, dobra. Yy, tylko za Falasco w tych widokach taktycznych lepiej Quagliata się spisuje, a Matucci wejdzie tutaj, a za tego ziomka Castanetti. No i tym składem będziemy grali z Pizą poprzez widok taktyczny. Miejmy nadzieję, że się uda w końcu coś z tym widokiem taktycznym zrobić, bo my dalej jesteśmy blisko tej strefy barażowej. Mm, ale ja odczuwam, że my popełniamy takie błędy niewybaczalne, że jesteśmy blisko, ale tak naprawdę daleko. No zobaczymy, jeśli wygramy, to naprawdę się przybliżymy. Każdy mecz jest ważny z tego, co ja widzę. Cały czas powtarzamy, że ten mecz, od tego meczu wiele zależy. Zależy, no bo od każdego meczu zależy podobnie dużo. No i pressing zespołowy. Załączamy od razu i będziemy atakować. Oj, tutaj Salvi dał yy, popis i teraz tutaj... O, Castrati łapie. No, zawiązuje się jakiś atak Salvi w środku, to jest ciekawe. Carriero z Salvim. No, dużo naszych zawodników tutaj jest, tylko żeby nie stracić piłkę, bo możemy się nadziać na kontrę. Maras jeszcze tutaj, yy, Salvi i gol! Nie, spalony. Kurczę. Zobaczymy jeszcze na powtórce, jak i kiedy Maras był na spalonym. No, ta noga, ta noga, naprawdę. Mogliśmy już prowadzić, prowadzić jeden zero. No i teraz zobaczmy. Yy, będzie strzał i gol. Czemu nasi pomocnicy defensywni, oni nie wracają do obrony? Ja tego naprawdę nie rozumiem. Patrzcie, oni mają rolę yy, nawet wytyczną, takie zostawaj z tyłu. No nie wiem, co ja mogę wam zrobić. Może przecinaj linię podań. Ty tak samo weź przecinaj linię podań. Czy to coś zmieni? No nie wiem, bo wy nie, nie wracacie do obrony. Byliśmy no, od nieba do piekła, jak widzicie. No jest to E, Alessandro strzela nam gola. Przejdziemy do symulacji, może tak jak ostatnio, e, to przyniesie właśnie e, wymierne rezultaty, bo to też było z Pizą, więc zobaczymy. Okej, chyba to jest Polster. E, jakieś podanie? Niestety. Polster dwadzieścia jeden, no źle się zachował. Ale okej, mamy znowu piłkę. Może jeszcze przed końcem pierwszej połowy coś się uda. E, teraz tutaj prawą stroną. Salvi, podanie i jeszcze odegranie. Ale było blisko. Zobaczmy, ostatnie minuty teraz i jeszcze może wyjdziemy z atakiem, czyżby? No nie. Koniec pierwszej połowy. Musimy zrobić kilka zmian, bo nie wygląda to dobrze. Mastratonio za Marasa. No i Rossi za Quagliatę wejdzie, ponieważ musimy atakować. No i teraz możemy przejść do widoku taktycznego, myślę. Oj, no tak, to jest błąd w ustawieniu, ponieważ ta lewa strona odkryta. Oczywiście on zejdzie do środka, nasi defensorzy, oni tego nie ogarniają, bo to jest zbyt trudne, żeby tak trzymać odpowiedni dystans. Kastrati nas ratuje. No teraz, oj, to będzie gol, no to będzie gol, po rzucie rożnym tracimy. Dobra, wrócimy do tego ustawienia, że to jednak Falasco wejdzie tutaj i on wraca do lewej obrony. Mastratonio jako ten fałszywy napastnik, Rossi wyżej jako lewy skrzydłowy, Pitarello za Amatucciego. Carriero, jesteśmy w polu karnym, ale my nie wiemy co robić. Zobaczmy. Podanie, no to musi być gol. Nie, jeszcze, jest! Ole odbitka, dobra, wracamy, wracamy może do gry. No i ta taka ofensywna wersja tego ustawienia przynosi rezultat. Zobaczcie, no ale dużo szczęścia. No przy pierwszym kontakcie pech, później jednak e, wróciło do nas to, co najpierw nam zabrali. I nie ma do kogo grać, trzeba poczekać. Mastratonio to zrobił świetnie, ale traci piłkę, kiedy to już Salvi wyszedł do ataku. Naprawdę w tym momencie to było złe. I jeszcze, ale tam jak przejdzie te podanie, chociaż już odbudowaliśmy troszkę te nasze ustawienie, czy zwlekał za długo, nawet nie trafia w bramkę i tu jest jeszcze szansa. Zobaczcie, mamy dwadzieścia pięć minut. No i teraz zobaczmy, Pita Rello, możesz podać na prawą stronę do Carriero, zobaczmy, odegraj tam. Dziękuję, dziękuję panu, dziękuję panu za wystąpienie w tym meczu. Wchodzi Baldini za ciebie. Nie no, stary. Mogłeś wszystko zrobić, a ty postanowiłeś. I to prawą nogą, przecież to jest twoja lepsza noga. No po takim czymś musisz zejść, mogliśmy remisować już. No i teraz przeszła ta piłka. Oczywiście bez spalonego to będzie gol, tak? Nie, Kastrati nas ratuje. Okej, okej, znowu to co nam zabrał Carriero, Kastrati nam daje jeszcze jedną szansę. Chociaż rzut rożny.
Jeśli znowu stracimy po tym gola, to będzie śmiesznie. Kastrati ratuje po raz kolejny, naprawdę świetny albański bramkarz. Podać, jeszcze jakiś strzał, Frare blokuje, tutaj Castanetti wywalczył piłkę, dobrze, dobrze zawalczył i Baldini tym razem do Pittarello, zobaczmy, Castanetti się podłączył do akcji ofensywnej, ale no tutaj z, nie, no nie miał szans, żeby przejść, znaczy szansę miał, ale widziałem, jak się zbierał, to, to on nie jest przecież ani szybki, ani zwinny. Dobra, zrobimy tak, żeby zaatakować całym zespołem już, po prostu Castanetti jest tutaj troszkę yy, kontuzjowany, no ale no nie mamy zmian, więc trudno. Salvi wejdzie jako ten prawy pomocnik, Baldini jeszcze wyżej jako prawy skrzydłowy, Castanetti teraz tutaj na S P O, no i Falasco też wyżej jeszcze wejdzie jako ten lewy pomocnik, Sottini wejdzie jako środkowy pomocnik defensywny, a Frare będzie zabezpieczał. No, atakujemy, no nie mamy nic do stracenia. Salvi przy piłce. Możesz tutaj podać do Pittarello. Zobaczmy, jak nasi zawodnicy się przesuwają. Castanetti do Pittarello na skrzydle. Jeszcze tutaj Baldini. Odegranie do Salviego. Zobaczmy, jest trochę miejsca. Możesz tam odegrać. Kurczę, no był czas, było miejsce. No i mamy rzut rożny tylko. Okej, okej. Jeszcze trzynaście minut czasu. Castanetti będzie dośrodkowywał. Pittarello. Okej. Okej, tracimy piłkę. Nie, tutaj jest Salvi. Trochę y, walki górną piłkę. Dobra, Sottini właśnie tutaj wyżej. Castanetti traci piłkę. Nie, jednak jeszcze tutaj wywalczył. Falasco jest nas tutaj naprawdę dużo, ale zobaczymy, czy ilość, czy jednak jakość jest potrzebna bardziej. Sottini odegraj tutaj do Odongwu, Odongwu! Przecież ty takie sytuacje powinieneś kończyć. No to ty jesteś stworzony do takich sytuacji. Prawą nogą uderzałeś. Kurczę, mogłeś na lewą przecież przejść. Czemu naprawdę nie możemy? No i teraz dalekie wznowienie od bramkarza. Czy będzie to nasza piłka? Zobaczmy. Jednak tak, Falasco wywalczył i tutaj Mastratonio, ale to był faul na żółtą kartkę co najmniej. Sędzia nie daje, nie, to jest w ogóle jakiś żart, ale mamy jeszcze dziewięć minut, no są emocje. Teraz dośrodkowanie Sottini, tutaj trochę jest naszych zawodników. Jeszcze zgarniemy Salvi, no utrzymaj się. Kurczę, naprawdę. I zobaczmy, teraz oni będą grali na czas, tak, już bramkarz wybija, ale może wywalczymy tą piłkę, nie, jednak nie i teraz oni mogą nam zadać ten śmiertelny cios. Sottini tutaj musiał sekurować, odegranie i mamy piłkę, nie, jednak oni to zbierają, jest niebezpiecznie, zobaczmy podanie, la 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 la, trzy do jednego.
Kurczę, no. Naprawdę, ale widzieliście te niewykorzystane sytuacje. My, no to był mecz do wygrania, chociaż do zremisowania. Odongwu strzelił jedną bramkę, mógł dwie na spokojnie. Yy, I to Carriero zmarnował, yy, i też przecież zmarnował yy, właśnie Odongwu sytuację świetną. Kurczę, odjeżdżają nam te baraże prawdopodobnie. Ale zobaczcie, dwa punkty do Spezii. No Spezia na razie spektakularnie zawala mecze, jeden za drugim. Teraz Catanzaro może nas wyprzedzić, ale nie musi. No, zobaczymy. Także Wita przychodzi do nas, że on chce grać, no więc tak, trzeba było trochę pozmieniać taktykę, dlatego nie zagrałeś, no ale w tym meczu, po takim zwłaszcza meczu jak rozegrał yy, Carriero, no to na pewno zagrasz. No i dalej, dwa punkty do Spezii, teraz gramy z Brescią, dwadzieścia osiem meczów za nami, więc jeszcze tylko dziesięć przed nami. Yy, I tak, Wita, zagrasz jak najbardziej. Odongwu, no nie, no musisz zejść, Pitarello za ciebie wejdzie. Baldini, dobrze grałeś, więc też ty zagrasz. Maras, tylko tak, tutaj wchodzi Kamara, tak, Angeli za Frare oraz Bruno. Ty dobrze sobie radziłeś, więc tym meczem też miejmy nadzieję, że sobie poradzisz. Dobra, tym meczem, tym składem będziemy grali z Brescią. Zobaczcie na tabelę, jak to wygląda. Dalej mamy szansę, pięć punktów do Como, dziesięć meczów przed nami. No i tak, raport przedmeczowy, jak to wygląda. No, ciekawie wygląda, na pewno tam dużo ludzi bez twarzy. No i tak, symulacja szybka. Zobaczmy, mecz wyjazdowy i dwa do dwóch tylko. Kurczę, majster, warto było dać mu szansę. No, remis, zobaczymy, jak tam Spezia sobie poradziła. Zobaczmy na to, jak to wygląda. No, majstero świetnie. Maras nie do końca, Quagliata wszedł i sześć dwa zanotował, jedna zmiana tylko, Bruno pięć sześć, więc no, okej. No i dalej, dwa punkty do Spezii, więc i teraz będziemy grali z Como u siebie, więc jeszcze ten mecz zagramy w tym odcinku. Zobaczmy tutaj, co oni muszą powiedzieć. Muszę grać częściej. No ty jesteś tak naprawdę juniorem, więc nadal masz miejsce w składzie, ale musimy pamiętać o tym, żeby ciebie nie przemęczać. No i tak, dziękujesz, więc jesteśmy z ciebie dumni. Zaufanie zarządu nam trochę się zmniejszyło, ponieważ było nadzwyczajne, teraz jest bardzo dobre, no ale <laughs> dalej właśnie jest bardzo dobre. Zobaczcie na sytuację w tabeli, jak to wygląda. Como ma ile tych punktów? No dosyć dużo, czterdzieści sześć, więc siedem punktów do Como. No, zobaczymy teraz. Zrobimy tylko plan treningowy. Ten zawodnik z Serbii też jest ciekawy, więc go podpisujemy. Tego nie, tego odrzucimy.
E, dobra, już mamy ich tam naprawdę dużo i tak musiałem zwolnić miejsce w szkółce, więc na razie mm, ich odrzucamy. No i przed nami bardzo ważny mecz po raz kolejny. E, właśnie, z Como. Więc zrobimy sesję treningową i za chwilę przejdziemy do wyboru składu. Jeszcze konferencja prasowa, więc zobaczmy, co oni mają do powiedzenia, jakie są nastroje w ogóle w mediach. Uniknięcie dołu tabeli jest już chyba na wyciągnięcie ręki. Czy na finiszu sezonu zespół będzie potrafił zachować czujność? Ja bym bardziej y, zadał pytanie, czy będziemy w strefie baraży, ale spoko, zawsze pytania jest pełna wolność, jeśli chodzi o dziennikarstwo. Na co liczycie w tym meczu? Spróbujemy ponownie wygrać. No właśnie, na to liczymy. I tutaj co jest na poziomie, jak podejdziecie do najbliższego meczu. No, nie można lekceważyć, <laughs> także niesamowite. Takiego klubu jak Como, które jest wyżej w tabeli po dwudziestu kilku, nie, już po trzydziestu kolejkach, nie można lekceważyć. No Fryderyk Hebert, ja ci powiem, że jesteś odkrywczy mega. Zobaczmy od razu, oni grają trójką. Zagęszczenie środka pola. O, to jest ciekawe. Mm, no i tak, sesja treningowa, więc robimy wyczekiwane loby prostopadłe, żeby mieć to, wiecie, takie przerzut przez środkową linię pomocy i tylko wtedy na trójkę grać jakby zawodników. To może mieć naprawdę sens akurat teraz. No właśnie, udało się zrobić ten trening, teraz mecz to jest domowy, zaraz zobaczymy. Tak, jest to mecz domowy, oni grają z kontry. No, zróbmy tylko kilka zmian. Sottini nie jest do końca, jeśli chodzi o kondycję, no, zrobiona kondycja u niego, więc zrobimy taką zmianę, że Quagliata na lewą obronę, Falasco tutaj, no i tak, Castanetti tutaj, a za tego ziomka wejdzie Knezewicz. Wita dalej, bo musi udowodnić swoją wartość. Dobra, Odong, nie, jakby nie, no nie, Majster <laughs> dwie bramki, więc no. Tutaj wejdzie Carriero tym razem na tego lewego środkowego pomocnika ofensywnego. No i Salvi, Salvi na prawą obronę. No i zobaczymy jak teraz, chociaż jeszcze tylko za Baldiniego wejdzie Pitarello, zasługuje. No i zobaczmy, szybka symulacja. No i jeśli tutaj będzie porażka, to już w ogóle możemy zapomnieć o czymkolwiek pozytywnym. Utrzymując się dalej w tej lidze, to jest dobre dla zarządu. Oni uważają, że to jest nasz cel. Zobaczcie na to, ile my mamy straconych bramek, ale dalej dwa punkty do Spezii, więc gdybyśmy to wygrali, teraz ze Sampdorią będziemy grali u siebie. No i to ten mecz zagramy już w kolejnym odcinku. Bardzo chciał zagrać go jeszcze w tym odcinku, ale no już jest dosyć długi, więc no. Nadal masz miejsce w składzie Ferrari, ty się nie przejmuj. Dzień dobry, chyba wszyscy widzą, jak narasta we mnie y, frustracja. Nie martw się, pamiętam o tobie, teraz dałem szansę Carriero, której nie wykorzystał, więc ty tam będziesz dalej grał. Dobra, w tym odcinku byłoby to wszystko. No i trzymajcie się. Cześć!